Cześć, witajcie w kolejnym filmie z potwierdzonych transferów. Dzisiaj mam dla Was oczywiście 5 transakcji, no i jeżeli film Wam się spodoba, możecie zostawić łapkę. Nowe osoby zachęcam do zostawienia suba, bo zbliżamy się do tej granicy 30 tysięcy subskrypcji, tak więc fajnie by było, jeżeli udałoby się w najbliższym czasie ją wbić. Tak więc to będzie na tyle, zaczynamy już, no i zaczynamy tutaj od transferu Wolfsburga, co ciekawe nie jedynego w tym odcinku. Yunus Malli, czyli oczywiście zawodnik, były już zawodnik FSV Mainz, przenosi się do klubu właśnie Wilków za 12,5 miliona. Myślę, że taki ciekawy transfer i oczywiście został sprowadzony w zamian za Draxlera, bo jak wiadomo odchodzi Niemiec do zespołu PSG. No w zasadzie już przeszedł, już tam nawet wystąpił w jednym spotkaniu. No tak czy inaczej Malli ma być jego tutaj następcą, no i zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Na pewno dużo tutaj zarobili na tym działacze Wolfsburga, natomiast no zobaczymy, czy Malli utrzyma ten ciężar i będzie spisywał się tak, jak powinien. Wydaje mi się, że jest to uzdolniony zawodnik, no jednak musi oczywiście udowodnić swoją wartość, no a wydaje mi się, że właśnie w ekipie Wilków jest to całkowicie do zrealizowania. Przechodzimy dalej, tutaj mamy Ntepa i jest to także wzmocnienie zespołu z Niemiec, natomiast Ntep, można powiedzieć, to jeden z takich ciekawszych transferów właśnie tego zespołu, bo jemu ogólnie w lecie kończył się kontrakt, tak więc już w letnim okienku mógłby odejść do jakiegoś klubu zupełnie za darmo, podpisując tylko kontrakt bez żadnej kwoty właśnie dla jego byłego klubu, czy jednocześnie klubu aktualnie Kamila Grosickiego. Jednak Wolfsburg chciał go mieć już teraz u siebie, no bo jak wiadomo znajdują się w dole tabeli, no i zdecydowanie chcieliby podnieść swoją sytuację, polepszyć ją, no i zdecydowali właśnie już teraz wykupić Francuza, a kwota nie została właśnie ujawniona, jednak spekuluje się, że była to kwota poniżej 8 milionów, co wydaje mi się, że jest mega fajnym i tanim przede wszystkim, no jak najbardziej opłacalnym transferem, no i powinien dużo tutaj dobrych rzeczy przynieść właśnie ekipie niemieckiej. Przechodzimy dalej, tutaj taki bardziej zawodnik znany graczom z FIFA, bo jest to Gumny. Jak wiecie, ten prawy obrońca z dobrym potencjałem, często kupowany zapewne przez Was w karierze, no bo po prostu ma potencjał, jest młody, jest Polakiem, natomiast no musicie się nim, że tak powiem, nacieszyć do teraz. W następnej aktualizacji FIFA pewnie usuną go z kariery, przenosi on się do Podbeskidzia na zasadzie wypożyczenia, tak więc jak wiemy w Podbeskidzia nie ma oczywiście w FIFA, to oznacza tylko tyle, że zostanie usunięty i już go w najnowszych aktualizacjach nie zobaczymy, tak więc jeżeli chcecie go mieć jeszcze w karierze, załóżcie jak najszybciej właśnie nową, no i tam jeszcze będziecie go mieć. Natomiast jeżeli, nie wiem, za 2-3 tygodnie założycie sobie nową z najnowszymi aktualizacjami, Gumnego już tam nie ujrzycie, tak więc to taka tutaj wskazówka dla graczy FIFA. A my chyba możemy przejść do kolejnego zawodnika na dzisiaj, którym jest tutaj John Obi Mikel, doświadczony zawodnik i defensor Chelsea oczywiście. Natomiast jemu kończył się kontrakt, no i nie został on przedłużony, zdecydował się opuścić właśnie tutaj wyspy i przeniósł się do Chin. No jakby inaczej, chyba odcinek bez zawodnika przenoszącego się do Chin to odcinek stracony. No oczywiście śmieję się, aczkolwiek taka prawda niestety.
No i przenosi się on do Tianjin Teda, jest to beniaminek Ligi Chińskiej, przenosi się oczywiście za darmo, no ale kwota tutaj jego zarobków, jego pensji nie została ujawniona, tak więc możemy tylko spekulować, że zapewne tak, że będzie wynosiła wysoką, wysoką kwotę, no ale tylko tyle póki co wiemy. Tak więc przechodzimy do ostatniego transferu, jest to Kołodziejczak, a raczej Kolodziejczak, czyli oczywiście Francuz z polskimi korzeniami, występujący dotychczas w Sewilli. Przenosi się on do Bundesligi, do Borussii Mönchengladbach, czyli jak wiecie mojego ulubionego klubu. Sam uważam, że fajny transfer, wydała na niego Borussia 7,5 miliona. Wydaje mi się, że jest to zawodnik wart takich pieniędzy, taki no typowy po prostu podstawowy defensor właśnie środka obrony. Zobaczymy, jak się będzie spisywał. Jestem dobrej myśli. Wydaje mi się, że te 7,5 miliona to dobrze wydane pieniądze. Tak więc na dzisiaj to będzie tyle. Ja Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki. To będzie na tyle. Do usłyszenia. No i cześć.